Usunięcie zębów mądrości, czyli ósemek, bywa dla niektórych dosyć dużym przeżyciem. Są to zęby, które ze względu na naszą anatomię mają dosyć trudny dostęp, bo mieszczą się na samym końcu w naszej buzi. Druga kwestia jest taka, że bardzo często nie ma dla nich miejsca, stąd albo się nie wyrzynają, albo wyrzynają się w sposób nieprawidłowy. Jest to zabieg, który należy wykonać u stomatologa, chirurga, który naprawdę dobrze się na tym zna. To nie są proste zabiegi, więc dobrze trafić w ręce fachowca w tej dziedzinie. Nie bój się, dobrze się do tego przygotuj. Pomyśl o tym, że dni po usunięciu muszą być dniami troszeczkę spokojniejszymi, by nie było żadnych planowanych uroczystości. Po takim zabiegu naturalnym jest, że może pojawić się ból, może pojawić się obrzęk policzka po stronie, po której to ząb jest usuwany, jak i również czasami pojawia się siniak w tej okolicy. Zaplanuj dobrze ten czas, a na pewno łatwiej będzie Ci przejść przez ten trudniejszy moment.